Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i właśnie w ten sposób rozpoczynam tego vloga, takiego vloga wyjazdowo-urodzinowego. Nagrywam to dzień przed wyjazdem, mnie tak natchnęło, że Luka rozpocznie tego vloga, żeby wbić sobie do głowy, że musimy nagrywać, nie możemy zapomnieć. Mam tyle ekscytacji w sumie po prostu. I właśnie ta Energylandia, będę miała bilet złotówkę. Period. Good morning. Umyłam zęby, nałożyłam tonik, nałożymy sobie teraz takie płatki pod oczy. W ogóle ktoś mi napisał, że wyglądam jak Maciek. Chodź do tatusia. To są zwykłe płatki, takie o. Ja myślałam, że te płatki też może będą w panterkę. Jak się czujesz? Co? Do dupy. Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Wspaniale.
Czujemy się super. Jedziemy. Co będziemy robić?
Grać w Uno.
Grać w Uno. Stary przekazuje 30 kart. No jak panie, to na drugie piętro, proszę. <laughs> Ja pierdzielę. Targaj, targaj.
Nie mam czasu.
Ale ładnie. What the fuck? Mega mocne. Patrzcie, chodźcie. A taki klimat bym chciała.
Ej, to my tutaj, tak?
Nie.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
Nie. Mam taki klimat chciałam mieć w mieszkaniu.
Ej, gramy w marynarzyka.
Tam to złożę.
Tak. Do trzech marynarzyka.
Nie, nie, to są moje urodziny, ja tutaj rządzę.
<laughs> Sayonara, kurwa, nie ma to tamto.
Jeszcze kuchnia?
Wow.
Ale ładne krzesełka.
Ej, ja zajebiście.
No rel.
No. Ja też tu mogę mieszkać. O my God. Będzie przy mnie się srało ogólnie. Ale ładnie. Ale zarąbisty hotel znalazłam, całe moi drodzy. Widoki też są super. To jest mieszkanie, serio, w którym mogłabym mieszkać, serio. Wynajmować sobie tak, wiecie, jak teraz my wynajmujemy. Patrzcie, ten sufit.
O,
Serio to znasz? Serio to znasz?
tak.
No, niech będzie.
A, to fajnie to nawet.
Jeszcze raz. Nawet? O, Luka robi opening. Co my tu mamy? Manifestuję takie mieszkanie na wynajem, jak będę chciała się przeprowadzić do Krakowa.
Serio, jestem zakochana. No, a my wzięłyśmy ten pokój, bo wiecie, to jest para, oni są w związku. Odpuściłam już im. Ale też z Julką będziemy mieć w sumie osobne łóżka, więc zrobimy teraz test mojego łóżka przy okienku.
Dobra, ej, bo ja też mam
Nie bój się. Chciałabym, żeby to było moje życie. Chciałabym tu mieszkać. To jest tak piękne wykończenie, się tym jaram jak małe dziecko. Jeszcze tu są jakieś te... W ogóle jak to działa? O, działa. Dobra. O. W ogóle ktoś tutaj właśnie sobie projektował to, ma gust. Właśnie w takim klimacie mogłabym mieszkać. Bo chciałabym, jakbym miała mieć swoje mieszkanie, na przykład, nie wiem, budować czy ozdabiać, to właśnie taki klimat. Ja jestem zakochana w to, nie? Serio. Robimy test cukierka w hotelu. Za darmo na wszystko dobre jest. <laughs> It's my birthday. Przebrałam się w moją piżamkę, bo tak będzie też wygodniej po prostu. Będziemy otwierać wróżby. Ja mam czarne. Okej. Dowiedz się czegoś nowego o otaczających cię ludziach.
Nie.
O kim się dowiem?
Najbliższy miesiąc to idealny moment na negocjacje. Ej, ja mam po angielsku, ja nie umiem.
Z drugiej strony.
Czasu i cierpliwości czeka na ciebie wiele niespodzianek.
O.
Spojrzysz na znane rzeczy świeżym okiem.
Ja mam nie bądź smutny od rana, nowy dzień będzie lepszy.
Nadia, Nadia. No.
<laughs>
Oła, mój zamek. Idziemy do góry, dwupiętrowy autobus, let's go.
One są wyższe.
Wow! Wow. No. Dopiero co weszłyśmy do Energylandii i idziemy na Hyperiona.
Julka!
Ja się zesram tam na miejscu.
No re. Będziemy się trzymać, będziemy się wspierać. Jesteśmy po Hyperionie.
Fajnie.
Strasznie.
Strasznie, no. Robimy test churrosów, cynamon. Super.
No dobra.
Dzień dobry, moi drodzy, witam was w niedzielę, dzień ostatni. O, matko. Tu jest ładne światło. W ogóle jest wszystko ładne, naprawdę. Kocham to mieszkanie. Wczoraj w ogóle jak do tej Energylandii przyjechaliśmy, to jako pierwszy poszliśmy na Hyperion. Bardzo szczerze odważnie, bo wiecie, zamiast pójść sobie na jakieś lżejsze kolejki i tak dalej, to mówię, nie, kurde, ja tam zejdę, no nie wiem na co, zejdę i po prostu nie wejdę. Ale powiem wam, że było fajnie, strasznie trochę. I potem mi się spodobało i poszliśmy drugi raz. Czy jest to normalne umysłowo? Wiecie, ja nie spodziewałam się, że ja będą takie kolejki, takie wiecie. No ogólnie my małej ilości kolejek skorzystaliśmy, bo o dziwo było dużo ludzi. Po prostu my naprawdę, my sobie nawet mówiliśmy między sobą, że serio myśleliśmy, że będzie dużo mniej ludzi. Nie spodziewaliśmy, że będzie aż tyle. Byłam też na Zadrze. Ja myślałam, że tam zejdę, tak samo jak na Hyperionie, ale było fajnie. Mówię, jak zajebiście po prostu. Serio, nie spodziewałam się, że na Zadrze jest fajnie. Jest straszny ten, jak się tutaj wjeżdża i ten zjazd jest najgorszy, bo w Hyperionie to jeszcze masz tak jakby tak, a w Zadrze to masz tak zjazd. Tak samo musicie mi wybaczyć, że tak mało nagrywałam. No bo kurde, ja miałam taki plan nagrywki tam, wiesz, żeby to sobie nagrywać, super, super. Nie wiem, czy myć włosy ogólnie. I nie wiem, co mam robić też z tymi włosami. Ogólnie trochę nieprzemyślany fakt, bo ja wzięłam sobie, jechałam w dresach, wzięłam dresy, bluzę i teraz nie mam miejsca, żeby spakować resztę rzeczy. Co ja mam zrobić teraz? <laughs> Chyba jakoś tego wybrnę, ale patrzcie to. What the fuck? Nie wiem, jakim cudem to zrobiłam, serio, ale się udało.
Zrobię sobie test matchy. Ja sobie wzięłam matchę apple pie.
I nie ma matchy.
Mega dobra. Smakuje jak szarlotka. Dobra.
Co ty robisz?
To kamera na vloga na YouTube'a.
Nie.
No chyba na frytki.
Jeszcze raz.
Mój żuczek ma mój 18 lat.
No brawo.
Ale to
Witam Was, moi drodzy, już w moim mieszkaniu. Ja jestem tak zmęczona, a zaraz do pracy jeszcze idę. Matko święta. Robię teraz śniadanie, szybko wszystko muszę robić, żeby zdążyć. Masakra. Ale jestem nadal zmęczona. W ogóle jakaś choroba mi leży, bo mam katar, boli mnie gardło. No. Wczoraj też był przykry dzień. <laughs> Bardzo przykry wieczór, masakra. Nie wiem, takie różne myśli po prostu rzeczy na pewno, no wiecie, wszystko dobrze zrobiłam i w ogóle. No. Ale wiecie co, już tego kiedyś mówiłam na jakimś vlogu, ale takie wyjazdy właśnie, takie dłuższe do Krakowa, to bardziej mi uświadamiają, że Julka, weź się w garść, zacznij odkładać. Już zaczęłam odkładać, moi drodzy, więc na pewno to wyjdzie wszystko, tylko że po prostu muszę być taką konsekwentną, że muszę faktycznie te pieniądze odkładać, bo serio, ja tu przyjechałam, to nagle mam zły humor, nagle kurde wszystkie jakieś negatywne rzeczy się dzieją, co nie? Ja teraz pracuję w Żabce, a nie wiem, czy ja chcę w ogóle pracować w Żabce. Wiecie, bym chciała pracować? Chciałabym pracować, nie wiem, może jakiejś recepcji na siłowni, albo kawiarni takiej, wiecie, która kawy robi i tak dalej, typu, nie wiem, te przyjemności, Starbucks, coś w tym stylu, albo bubble tea. No. Muszę zjeść i wychodzić, naprawdę. Jeszcze muszę trochę chyba korektora nałożyć, bo masakra jest z moimi oczami, mam tak opuchnięte. To jest tyle, co ja teraz chcę robić, spać, co nie? I po prostu z nikim nie gadać. Ale ogólnie mi się bardzo podobało. Mam nadzieję, że innym też. Cieszę się, że przełamałam swoje lęki właśnie typu właśnie tą Energylandią, właśnie tym Zadrą, Hyperionem i w ogóle wszystkim. I na pewno chcę pojechać jeszcze raz do Energylandii. Tym razem chyba na 2 dni, mi się wydaje. No ale to pewnie będzie ciepło, żeby też z wodnych atrakcji skorzystać. Jakie zrobiłam sobie śniadanko. Pięknie. Idę sobie zajadać, a Wam bardzo dziękuję, że jesteście. Dziękuję za każde życzenia urodzinowe. Dziękuję, że jesteście. Kocham Was bardzo mocno i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!